O.
To my się tym zajmijmy.
Zostaw mi te free killa.
No to ty?
Zabiłem! Skąd?
Witajcie, witajcie widzowie w nowym odcinku z N1MC. Dzisiaj ze mną jest pan Krucyfiks. On się nie może przedstawić, bo on jest taki, wiecie, taki, to zobaczycie na ekranie teraz. Tutaj.
Aj.
Nie.
No, o tym mowa.
Jezus Maria, pomoc.
A tak to jest ze mną Mr. White.
Tak, witam, dzień dobry.
No i mam nadzieję, że sobie kogoś pozabijamy.
No ja właśnie sprzedaję klucze.
A, no to dobra. To dawajcie CH dwójka i Bezelek? Się skusicie?
Tak, ja siedzę na BZ. Ogólnie to tak, kiedy tak wrzuciłem odcinek i shorta. Proszę wbijcie na mój kanał. Czyli Mr. White Podłoga 77.
A to weź ty też swoim się zapromuj. Ty no, ty jesteś normalny bratek.
Tak, ja wrzucę.
Ty mnie w takich ja cię w takich itemach robię?
Jak wrzucę to ten. Dobra, widzowie, zaczynam ogólnie robić miniaturki też, profesjonalny montaż, bo Franek to jest Sigma i mi dała paczkę montażową. Jezus Maria, powiedziałem, że ty jesteś ona. Jezus Maria.
To słyszycie widzowie, jaki to jest hejter.
Dwa, hejter, hejter, kogo my tu mamy?
Także całe ściany osramy. Znaczy, nie, że ja... Dobra, cecha! 2 i Bezelek.
No dwójka. Ty no serio nikt ten? Serio nikt nie kupuje moich kluczy po 1900? To po ile one są?
Zależy jakie.
No ak.
No bratek!
Leży
Podpieprzanie killa.
O
jeden skibidi.
No nie.
siema.
Dzień dobry.
No Panado.
Typek! Ty, walimy.
Ja chyba sobie tak
Czekaj. Franek, chodź za mną. Chodź za mną, Franek. Niech on tu wskoczy.
Czekaj, bo...
Aha, on nie.
Ej, a tak w którym miejscu jesteście bez Elek?
Czekaj.
Na przodzie. No nut. Bo ja potrzebuję helpa z tym chłopem.
To ja, to ja!
Czekaj, bo tu mam jakąś ósemkę.
A ja go tam
Aha!
Ja!
wrzucam! No to nut!
Daj radę. No jestem, nie sraj żarem. Ej, bo brat jest na odjebce, ja to widzę.
Właśnie ja też.
Nie, no bo chłopie, bo on mnie walnął, gdy był ciebie.
Weź krucyfiks.
Uciekaj. My byśmy musieli go na dół.
Wiem.
I na we dwójkę. Chodź go męczymy.
Ej, czekajcie. No, No Błatek.
No nie, brat już był. A nie, to krucyfiks, zapomniałem. Ty, tu jakaś jedenastka pokorna.
Te help! Help!
Czekaj, biję jedenastkę. Bo chyba cię bił.
Dwunastka to jest.
Broty pieniądze. Nie, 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 nie. Tam jest jakaś dziesiątka, chłopaki.
Franek, a mogę do waszego klanu?
<coughs> Wymagania spełniasz? A, no właśnie, dzięki za przypomnienie. Krucyfiks. Zapraszam do mojego klanu, wszystko się wyświetla na moją główką, możesz nade mną nie biegać. No, tutaj. A tak to za nim jest chłop.
Ten odpalenie startuję.
Ty kurwa, jak ty widziałeś, jak on mnie perfidnie plecami dupnął?
Mnie też.
Ej, stary, on nie wie chyba, że ja nagrywam.
No też. O, się udało.
Już kociaku.
Ja sobie zmieniam tixy po tej akcji.
Ej, jaki on ma nick? Już kociaku, okej.
Już kociaku.
Już kociaku. No już kociaku to dostajesz bana. Weź ktoś pisz.
Chłopie, on nawet nie dostaje żadnego HP od nas, nie?
Weź jakiś.
Ej, weźcie!
Weź.
Każdy niech skoczy. Ja odejdę i niech każdy z waszej dwójki skoczy.
Aha, brat się odwrócił potem.
Ej, ogólnie, bo ja już stąd nie wyjdę. Franek, pomóż!
Czekaj!
Franek!
Jezus Maria, pedale je... Wiesz co? No dawaj.
Let's go! Nie! Co to było?
Czekaj, dawaj go do łebów.
Ej, w sumie?
Jezus Maria, ale...
Ale
On spami!
skoro my mu nawet nie dajemy, nie zadajemy HP.
No Jezu! Krucyfiks, wydupcaj!
Set mu padnie. I padnie może. Ma ktoś łeby?
Ehe?
Chyba on musi uciekać. On nie bije, on nie bije koksem!
No on przez łeby przechodzi, to się nie opłaca.
A.
Dobra, macie tutaj ci już kociaku, to jest już, żeby było bardziej poprawnie.
On.
Pełny odpał jest właśnie teraz 15:04.
Nie, ja mam to w dupie. Nie, ja mam to w dupie, ja się idę zakopać. Nara.
Dobra, nie opłaca się z nim bić, krucyfiks.
Czekajcie, mogę zmienić ten czas, póki wy się z nim bijecie.
Ale my się nie chcemy z nim bić. Co ty sobie ubzdurałeś?
O, weź się go na chwilę, bo ja się zmieniam. Ja sobie nie muszę zmienić.
Nie no, co to jest za szmata?
Zasrany ojca nie ma.
O, mam Tixi. Jej. Już do was idę.
Fakty faktami.
Faktami, nie butami.
O Jezu, dobra widzowie, do zobaczenia zaraz, jak się cały repny i tak.
Nie.
Dobra widzowie, coś mamy.
Które CH dokładnie? Bo 8 voltów my gramy klanem.
Dobra, cicho tam.
Twoim.
Może chodźmy na krótki może. Te, Mister XYZ, chodź tu. Bratek. Przecież cię nie pogryzę ani trochę. Krucyfiks, schodzimy tam do nich?
Ale to było dobre.
Stary, ty tam nie schodź! Zdechniesz tam.
Ej, bo ja już nie wyjdę, bo ja drewna nie mam.
No to miłego ci życzę.
No rzuć mi trochę drewna.
No chodź tu! Masz!
Które CH jesteś dokładnie, bo nie
Rzuciłem. Rzuciłem ci! No tam masz obok, pedofilu!
O.
Uciekaj! Uciekaj! No! Chłoku! Jakim cudem ty żyjesz? Te tamta jedenastka, to nie wiem, co ona robi. Co ona robi, a ty to widziałeś?
Leży jeden skibidi.
Dobra, zrobiłem drugiego killa. No czemu ty mnie bijesz?
Berek!
Zrobiłem drugiego killa. Marek.
Fuck! Fuck!
<laughs> To nie było przewidziane.
pamiętajcie o to jest.
Oj, Franek biegnie.
S, ja poszedł spawna.
Które CH jesteście?
CH5. A!
No ale czy ja cię biję mieczem?
Chłop! A nie, dobra, nie chodź tam. Na górze jest lepiej.
On ma 16 level. Ej, bo ktoś nas goni.
Leży jeden skibidi.
Mefastiko!
Goni nas? Nie widziałem tego.
Ktoś nas goni, nie widzę.
Bo goni was 11 i 10.
Chodzi po grzybku?
No tak jakby.
Słyszę kroki cały czas wyżej i niżej.
Zabijam ogólnie typa. No co już, debilu.
Jak myślisz, co tam jest na górze?
Eme.
Emeraldy, no.
Wielkie?
No takie git.
Nie, to są normalne TM takie małe.
O, ale duże. O, ja nie wiem. Ej, bo mam duszę, idę ją sprzedać.
Jak coś, ja jestem pod grzybkiem i ja biję typa pod grzybkiem.
<clears throat> Żak pod grzybkiem.
Po prostu pod. Jezus Maria, buduje się do góry, jak jakiś kaści. Kaści, kaści, bo... Bo tu są dwie jedenastki, chodźcie.
Jaka szmata.
Co?
Gówno.
O.
Ej, jesteś tam na górze, Krucyfiks? Idzie friki do ciebie. Zabiłeś?
Dzięki. No. Tylko nie dostałem z niego killa, albo mi się nie załadowało.
Nie, bo go zabiłeś.
Ale ja go zabiłem jeszcze wcześniej.
No.
Jak to zaledwo typa z innymi.
Dzięki.
Leży jeden skibidi.
Fuck.
Nie ma za to. O to chodziło. Ale nie chodziło, żebyś spadł.
Jakby tutaj byli ci chłopi, to by się zdechli.
Nie słyszę nic.
Franek, czekaj na mnie. Franek, ty sobie poszłeś?
Nie. Ja sobie poszedłem po itemki, które tam gdzieś leżały. Ej, krzak! Krzak! No chodź tu, malutki.
Ej, bo jakaś tysiączka mnie bije.
Jaki krzak, co wy tutaj? O kurwa.
Gdzie?
No na strefie bez elek.
No na piątce wy jesteście, co nie?
Dobra.
Mhm. My CH5.
No ja też.
Leży jeden skibidi.
Eku! Help! Dobra, nie!
A to ty. No to ma być mój kit.
Chodź!
Ej, bo ostatnio mi wyleciała jakaś trójka.
Donut! O fuck. Dobra, chodź stąd, nie opłaca się.
Czemu się nie opłaca, człowieku? Jak ja to mogę zrobić tyle killi?
Żeby nie wyszli. Odsuń się, krucyfiks.
Zostaw mi go.
No ja chcę, no. No halo.
No tam jest! No on ora, debile.
Ej, bo za wami jakaś dwunastka jest Mr. Black na przykład.
Jaki kurwa brak.
Leży jeden skibidi.
No to nie wiem, wasze niki.
Ej, help. Tam na dole, help!
No idę.
Fuck. Ja marnuję to ładnie tak na
Leży jeden skibidi.
Czemu ci ludzie wchodzą sobie tak o donat?
Ej, weźcie sobie najedźcie na seta. Też macie jakby na ten? Na stojaku? Tak ładnie.
No, no. Tak, co? Nie.
<coughs> No to ja mam fajnego teksta, pana to.
Osknokałem szóstkę tutaj na dół. Proszę, no ja muszę zabić.
To jest ta sama.
Aha. No to dobra, no ja muszę no zabić, Jezu. Ja już tylko. Dawajcie, chodźcie.
Ty się nim zajmij, ja się tym Jojosa, czy jak to tam. Oni zorali.
Nie no, kurwa, spadłem. No zmyłem, sorry.
Donut. Bo oni orają.
No co? No wiem!
Ej, Donucik, bo za nami jest jeszcze Franek i tam jest jeszcze typek.
No niech se będzie.
Ej, dobra. Tu jest free kill Donut jakiś dla ciebie.
O! Skoczył mi do tego! Skoczył mi tam, gdzie nas trapowali, Franek. Ja go tam zgwałcę.
Krucyfiks za mną.
Ja go gwałcę.
Czekaj.
Co mówisz? Franek?
Za mną. Żeby ci się ten drugi nie wbił.
To weź się tam ten.
Dobra, ogółem widzowie, nieźle się dzieje. Tyle mogę powiedzieć, patrzcie, krzak, krzak.
Jakiś flik tu lata.
Ja mojego sypnę, ja mojego sypnę.
Tak.
No nie wkopuj się!
To nie my!
Który to? To weźcie go!
Ej, tam ktoś biega.
Ej, weźcie go! O.
To my się tym zajmijmy.
Zostaw mi te free killa.
No, to ty?
Zabiłem! Skopaj go! Mogłeś go skopać. Koks, dziesiątka, ósemka, fajerwerki.
Franek plecy!
Ej, ma...
Nic w sumie ciekawego, tak naprawdę. Ale kill jest. Ten tutaj podpieprzył coś.
Ale zostawmy go. On chciał nam dać.
No.
On nam dał tą rzecz.
Co on dał? Ty, po ile wystawiasz takie Dobra, stawiam teraz rzeczy. Masz łopatę i masz knoka, krucyfiks. Znaczy masz siekierę, masz tego knoka. Tu masz.
No wiem, no.
Macie. Macie, ktoś chce.
Gdzie? O, dobra.
Też dostałem troszeczkę więcej fajerwerek.
Ej, patrzcie. Help!
I ty to kogoś knokałeś?
To on mnie wknokał.
Ja sobie robię taki biznesik, ale dobra, jest kill, jeszcze by się przydał drugi.
Ej! Donut! Donut! Donut!
Widzę. Widzę, jestem.
15.
Nie, bo on jest na odpierdolcu! Ja baniutki. Jest na odjebce.
Weź go, skrokaj tam na dół.
Ej, dawaj Franek z nim tam gdzie tego typa zabiliśmy, to ja po prostu bym zagrał z nim na seta. Ej, bo on jest knokał.
Oj, no. Te help, no. Dobra, uciekamy, to nie ma sensu z takimi debilami.
Ej, bo ja go spycham.
Bo to jest 15, człowieku.
Ja idę sobie frikile zabijać.
To jest 15, która ode mnie oddaje. Ja sobie tą 15 kurwa jebnę.
Bo ty jesteś jakiś...
Zaraz. Ale serio kurwa ta 15 oddaje.
Ej, bo ja mam 13, która mnie mocno bije.
O kurwa, bo jak zobaczyłem na HP swoje, ja pierdolę.
Ej, ja dedam.
A na mnie typ spychnął 15 kurwa. Jebaniutki.
Chłopie, mnie 15 osób bije.
Gdzie?
Jebaniutki. Agenci kurwa tą 15 jest.
No bez butelek.
Ej! Pa ile go chłopów goni! Szybko! No uciekaj! Nie, on jeszcze wpadł do łeba, debil. Uciekaj! No uciekaj! No uciekaj! No jeszcze ja zdechnę. Nie no, ty.
Nie no nie, gdzie wy jesteście?
No na wyjściu.
Bo ja idę pomóc.
On nie umie się rozkopać, bo nie wziął chyba tej siekiery od ciebie.
Na wyjściu, dobra.
Ej, a jak oni mnie biją, mogę wiedzieć?
Tak? Nóżki? Don't help.
Jestem już tutaj.
Wszystko padło. Dziękuję.
No.
A no tak, fajnie, że oni mnie biją przez wszystko, no.
Mam twoje dusze!
No właśnie nie mam nic.
Ale czemu ty się nie
Zorałeś, tak?
O, nie.
wykopywałeś? On jest upośledzony.
Ale co miałem chłopie zrobić, skoro cały czas mnie nawalali z dupy?
Złapałeś się? No bo nóżki ci robiłem.
Rozumiesz to?
Nie dość, że nóżki ci rozbili, to nie umiesz się wykopywać. Mega z ciebie chłop.
Duszki Franek?
Tamta piątka, piętnastka jest w łebach u mnie.
Gdzie? Bezelek?
Mhm. Ona zdycha.
No wiem, bo ta 15 jest pokorna.
Ona domek ma.
Tak no, moim skromnym zdaniem ta 15 jest mega pokorna. Ja go gryzę, bo ja go hitbox dostaję. Trzymaj, trzymaj domek.
Nie, fuck.
Ej, ale jakbyśmy go wknokali? Czyli to ja bym go jebnął, szczerze. Ja lecę z tą 15.
Goni cię chłop, to on zdychasz.
Widzę i mnie bije przez ścianę, więc zajebioza. Aj, bo on chce robić szybki domek takim antycheatem. Znaczy takim cheatem.
Dobra.
Więc ja musiałem zjeść. Chyba on leci tamten. Tak, on leci na ten sam?
Ta.
Tak, ej, on jest debilem.
Nie, bo...
Uważaj, żeby nie spaść.
Który to był?
Na pomnik.
Filipek, dostałem przerwę. Filipek,
Aha! Miał knoka, gdy mu rozwaliłem łeba. No zajebioza.
proszę o przerwę dla Filipka.
Ty jesteś na dole?
Te, no ale ludzie, co to ma być? Ja to...
Nie no, Kokopsek mi kurwa killa podjebał.
Nie no, ale to jest piękne. Ci powiem, dobra, ja idę.
Ej, bo ty mi zrobił full domek przez to, że jest na cheatach. Ty mi robi full domek. Muszę uciekać.
Mam nagrywanie cały czas.
Ty mi robi full domek cały czas.
Uciekaj.
Znaczy, może stawiać miliard bloków naraz, żeby mi domek zrobił.
No ja widziałem.
O ja pierdolę. Szczęście, że mam jakieś tam doświadczenie z boksem, to wiem, jak z tego się wychodzi.
Ale oni dostają bana. On ma podłoga mama kola, czy coś takiego.
Nie wiem, ale chyba kolejny na odjebkę mnie bije.
Podłoga mama co podłoga? Dobra, wszyscy tutaj dostają bana.
Nie, bo ten typ chyba też jest, tak mi się wydaje.
Nie, ten jest normalny.
I mnie skacze.
Dobra, ho.
Czekaj, tu. Ja wyjebałem ci ten miecz, to może być fizjolobek.
Ej, Donut!
Hmm?
Help!
Co?
Help!
Uciekaj. Od razu się we mnie odwrócił, może być na odjebce. Dawaj.
Dead?
Zagryzłeś?
Dead?
Ej, Franek! Franek cofka, Franek cofka! Kosowacić! Tu jest.
Ale bo jak zginiesz, to jakby tracisz wszystkie itemy, już ci nikt nie może oddać?
Wiem, ja go biję. To jest ten cheater! Ten taki cheater!
Skacze przez łeby, widzę. To jest ten typ, co skacze przez łeby. Uciekaj.
No kurde, ile tu jest cheaterów dzisiaj?
Dasz radę? Nie wiem, ten serwer w ogóle ma jakiś wysok. Ej, bo ten typ jest na odjebce. Ej, ja uciekam. Nie wiem jak ty. Dasz radę uciec?
No ja też.
Ej, bo mnie jest tak trochę krucho. Tak trochę.
Uciekł.
No, spokojnie, spokojnie. No nie. Ja bym zabił jakiegoś Janko. Janko, brzmi jak.
Dobra,
Oj, uważaj, 15.
orka. Mam całego seta Zuko.
To wystaje sobie tak po $400.
Ale ja chcę temu dać.
O.
No bo on zdechł.
No, ale jest słaby. <laughs> Nie no. Taki ziomuś.
<clears throat> Po prostu odpalejce. Dobra, widzowie. To ja mu dam nitki i no wiecie. Dobra, widzowie, jesteśmy na wędzelek.
Jezus Maria.
I nie wiem, czy to jest teksturpak, to...
Za czasem.
O kur... ja klaty nie mam. Nie wiem, czy to jest tak.
Jak nie masz, jak masz?
No bo nie miałem założonego.
Nie, bo ten gaz cię uderzył plecami.
Podobno spokojnie i nikogo nie ma.
Oj, bo 8 voltów pan zaczyna wisieć.
8.
Chodźcie z nim tutaj, chodźcie z nim tutaj.
Tam gdzie jest tak dużo webów.
Właśnie. Chodźcie z nim tu.
Jest! Fuck.
Ja potrzebuję knockout. Nie, będzie orał. No wiedziałem. Ej, bo 8 voltów nam dyda. Ej, bo on tu dyda, dyda, a my gówno, gówno. Ej, 8, a to może...
Czekaj, ja free killa.
Tak, chyba ja będę free człowieku. Dla jakiejś 15 pokornej. Myślałem, że 15 zacznie robić komara. I nie dowierzyłem.
Zero, dobra. O kur... nie chciałem go zabić. Dobra.
No jakie trochę idziemy?
Zostańmy już na tym. No co?
Tak, to 15 tylko mają, co mnie w dupie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie ruszaj się do plan.
Oj. Cofam, nie.
To w ogóle ja mam już 20 killi i 9 śmierci i mam 630 dolarów.
Ej, Franek?
No.
Ile masz pieniążków?
88 koła.
No masz tylko 9 gwiazdek, Franek, nagle.
Bo trzymam mieczyk tego.
Debil.
<laughs>
Nie, Franek, to nie.
Patera, mam 12.
Ej, weź mi ktoś przelej trochę na koksy, proszę.
O kurde, patrzcie na to.
Wymuszona zmiana kanału PvP.
No?
Ej, czemu mnie... Co się stało?
Ale co?
Czemu mnie wywaliło do tego?
Ej, bo mnie też wywaliło na spawna.
Bo była jakaś komenda, że wymuszone coś.
A, bo CH wywaliło, CH wywaliło, CH wywaliło, albo wyłączyli. Dobra, dawajcie na CH2.
O Jezu, co się... Jestem do tego.
Ej, Donucik. Donucik.
Ej, bo na CH2 jest jedna piętnastka, chcemy?
Można spróbować.
To chodź.
Donut.
No, mnie chce bić, więc pomożesz, Franek?
Tu jest 14... Donut nie! Co my się wplątaliśmy? 14 i 15.
O, trzynastka.
I 13. No chyba se jaja robisz.
Ja spierdalam.
Uciekaj! No super. Szkoda, że mam lagi.
Ej, bo też mam.
Ej, no Donut, wpakowałeś mnie w jakieś gówno.
Franek, zmienić kółko.
Czekaj. No. Nie, Donut, nie, Donut. Donut! Donut, nie, Donut. Donut, zabijesz mnie! Ty
Idź do góry, szybko będę ich odknokowywał.
Nie mam bloków! To jest problem. Ale parkour. Donut, uciekaj. Takie trio to jest
Ej. No mamy.
Donut, zorasz?
A ty?
No. Trudno w te łeby. O on jest już tu! A ja nie wiem, jakiego ktoś ma seta.
My.
<coughs>
Ma.
Do widzenia, widzowie. Pa, pa.